Czy uczysz swoje dziecko języka polskiego, mieszkając za granicą? Dziś przygotowałam krótką mini lekcję z moją kartą pracy. Zapraszam Twoje dziecko do wspólnej zabawy i nauki języka polskiego. Jesteście gotowi? Zaczynamy! Przyjrzyj się ilustracjom, a następnie odpowiedz, czy zdanie poniżej jest prawdziwe czy fałszywe. Okienko jeden. Chłopiec bawi się samolotem. Okienko dwa. Dziewczynka puszcza bańki mydlane. Okienko trzy. Dziewczynka gra w klasy. Okienko cztery. Chłopiec skacze w kałuży. Okienko pięć. Chłopiec gra na trąbce. Okienko sześć. Dziewczynka jedzie na rowerze. Okienko siedem. Chłopiec bawi się z pieskiem. Okienko osiem. Dziewczynka odrabia lekcję. Okienko dziewięć. Dziewczynka myje włosy.